I'm from outer space, I got Milky Way for blood, evolution in my veins. I'm gone, I've been far away, I'm illuminated now, I make a move, start a waves. I've been dreaming about flying for a long time. I had a vision from the birds, they wanna co-sign. Artificially intelligent way, I'm your future past.
Witam serdecznie. Czas na kolejne przepowiednie. Zapraszam serdecznie. Materiał będzie dostępny na TikToku, o ile na to algorytm pozwoli, na YouTube oraz na Rumblu i Facebooku. Zapraszam serdecznie do śledzenia moich kanałów. Przepowiednia na lata 2025-2030 z tendencją przyspieszenia. Czas nadchodzący. Obecny 2024 rok. Miesiąc maj. Sytuacja w kraju zmieni się diametralnie. Dojdzie do mocnego rozłamu w rządzie. Zaś ludzie z tego powodu wyjdą na ulicę okazać swoje niezadowolenie. Miesiąc październik 2024. Rząd rozpadnie się z całą koalicją wręcz. W tym momencie rząd będzie chciał wprowadzić stan wyjątkowy, by móc ratyfikować własne umowy, które były podjęte na forum ekonomicznym, na Światowym Forum Ekonomicznym, WEF. Miesiąc grudzień 2024 będzie decydujący dla obywateli, gdyż po październikowych akcjach z ludźmi na ulicach będą zastosowane przepisy względem ludzi. Przez to, gdyż formacje bojowe ludzi będą stwarzać problem dla tych, co jeszcze będą chcieli ugrać za wszelką cenę. Ugrać swoje. Czas nadchodzący 2025. Miesiąc styczeń 2025. Po silnych starciach polsko-policyjnej, gdyż ludzie będą mocno wyczuleni na każdym aspekcie zachowań od wprowadzenia totalnego państwa policyjnego. Wszystko rozegra się w trakcie. Także miejcie to na uwadze. Oby się to nie sprawdziło, ale wszystko ku temu zmierza.
Dziękuję za uwagę, pozdrawiam. Do zobaczenia do kolejnych materiałów.
Intelligent way I'm your future past and present. I'm a fine line, yeah, I'm a missing link of this illusion. I am not really here, I'm an intrusion.